Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zajmiemy się drugą rzeczą, która mi doszła po zamontowaniu czarnej podsufitki. Pewnie film widzieliście, także będziecie wiedzieć, o co chodzi. No ale też tradycyjnie powiem Wam, o co chodzi. Oglądaliście też pewnie pierwszy film z tych dwóch o montażu tych lampek. Także to był pierwszy, a drugi są to tylne głośniki, które znajdują się dokładnie tutaj. No i wiadomo, symetrycznie tutaj po prawej stronie. Z tego, co się orientuję, to te głośniki występują chyba tylko w systemie Bang & Olufsen. W normalnych systemach tego nie ma, ale oczywiście może się też mylę, jeżeli tak jest, no to mnie poprawcie w komentarzach. Tak mi się wydaje tylko. W każdym razie, no, skoro mam te głośniki, no to postanowiłem je podłączyć tutaj też u siebie. U mnie we wzmacniaczu z tyłu niestety nie mam wyjścia na te głośniki, także będę musiał je podłączyć w inne miejsce. No ale wydaje mi się, że wzmacniacz bez problemu takie głośniczki tam uciągnie, bo nie wiem, to takie malutkie główienka, brzydko mówiąc. Myślę, że bez problemu sobie wzmacniacz da z tym radę. Ale chciałbym też zrobić taką, powiedzmy, małą modyfikację, bo nie wiem, czy może oglądaliście też mój film, jak montowałem tutaj ten centralny głośnik, którego już dawno nie mam, bo go wyciągnąłem. A wyciągnąłem go w sumie dlatego, że może inaczej, to jest po prostu kwestia gustu, kto jak słucha muzyki. Jeden lubi dużo basu, drugi lubi mniej, trzeci wysokich tonów czy średnich i tak dalej. Można by było kombinować, cudować, wymieniać w nieskończoność. Ja osobiście lubię bardzo niskie tony i bardzo wysokie tony i praktycznie zero średnich. A ten głośnik, jak ktoś kiedyś w komentarzu napisał, robi więcej hałasu niż jakości i faktycznie po jakimś czasie też to zauważyłem. Próbowałem nawet go odłączając, próbowałem sprzęt bez niego i z tym głośnikiem i faktycznie jeśli chodzi o mój gust, to ten głośnik faktycznie tylko robił dużo hałasu i nic więcej. Dlatego postanowiłem go odłączyć. No i myślę, że podobnie będzie z tymi głośnikami z tyłu. To są też głośniki średniotonowe, czyli będą grały wszystkimi tonami. Co prawda tutaj z przodu ja chyba tych głośników nawet nie będę słyszał, ale no być może kiedyś będę jechał z tyłu w swoim samochodzie, <laughs> co nie wiem, czy kiedykolwiek się zdarzy, aczkolwiek no różnie bywa. No ale postanowiłem, że spróbuję zamontować do nich zwrotnice, takie jak montuje się do głośników wysokotonowych. Właśnie jak akurat montowałem tutaj sprzęt audiosystemu, przednie głośniki, tutaj te wysokotonowe, tutaj To miałem tam dwa rodzaje zwrotnic i jeden komplet mi po prostu został i postanowiłem, że może spróbuję je tam z tyłu wykorzystać. Ale zanim to zrobię, oczywiście sprawdzę, jak to gra z tymi zwrotnicami, jak to gra bez zwrotnic. No i myślę, że wybiorę najlepszą dla siebie opcję. No a tak jak wspomniałem, już właśnie nie mam wyjścia oryginalnie na te głośniki, to spróbuję się podpiąć do tych przednich tutaj, nisko- i średniotonowych, czy jakie tam zwą. Także no mówię, no myślę, że tyle to wzmacniacz da radę takie głośniczki pociągnąć, tym bardziej, że tak jak mówię, jeszcze będą na zwrotnicy, to jakieś tam chyba dużej mocy nie będą brały. Dobra, to chyba tych filozofii już wystarczy, bo trochę się rozgadałem. Weźmiemy się w końcu za robotę. Zaczniemy od instalacji. Tutaj wiadomo, instalacja prosta, dwa przewody i kostka, no ale tak dla orientacji pokażę Wam, jak to wykonać. Co do instalacji, to w sumie tu chyba nie ma co za dużo mówić. Dwa przewody, będzie plus i minus. Do tego kostki do głośników właśnie tam tych z tyłu. Podeślę Wam w opisie filmu numer tej kostki, żeby łatwiej Wam było znaleźć. No i tutaj ta zwrotnica, nie wiem właśnie, czy jeszcze będę to montował, czy nie będę tego montował. No i jeśli chodzi o tą wiązkę, no to wiadomo, z lewej strony, tam gdzie mamy wzmacniacz, przewód długości, nie wiem, 50-70 cm wystarczy. No a na prawą stronę wiadomo, że musimy przejść dołem pod bagażnikiem i tam do tego drugiego głośnika z prawej strony, także ten przewód musi być zdecydowanie dłuższy, nie wiem, 2-3 metry. To najlepiej sobie zmierzyć z miarką i będzie wiadomo, jaki długi musimy przygotować. No i w sumie na tą chwilę sam też nie wiem, czy będę te zwrotnice montował, czy nie. Tak jak mówiłem, najpierw muszę sprawdzić. Dlatego też pinów nie będę montował ani tych kostek, bo nie ma sensu, bo jeżeli będę zakładał te zwrotnice, to wtedy musiałbym od razu do tych przewodów podłączyć te kostki. No a po co to dwa razy tam robić, lutować czy kombinować, jak można zrobić za pierwszym razem. Dlatego też przygotuję sobie tylko odpowiednią długość kabla, zaizoluję go, no i resztę chyba będę robił przy aucie, bo tutaj nie ma sensu. Także przenosimy się z powrotem do auta. No dobra, spróbujemy coś tutaj podziałać. Nie wiem, czy tutaj nam coś z tego wyjdzie. Teraz tak właśnie pomyślałem, że przecież nie mogę ich podłączyć do przodu, bo później w razie jakiegoś ustawiania tam balansu czy fadera, nie wiem, nie pamiętam, które jest które, no to będzie grało to trochę bez sensu. I dlatego też nie mogę tak podłączyć, już to tylko pod głośniki tylne. No ale zobaczymy, no nie wiem, co z tego wyjdzie w sumie teraz już sam. Może to będzie film z cyklu próba tuningu. No nie wiem, zobaczymy. Najpierw rozbiorę tutaj tą stronę, żebym miał bliżej. No wiadomo, to wszystko trzeba wywalić i będziemy próbować się dostać do tego głośnika. Według Elsy trzeba też to rozbierać i podłogę, ale jak pewnie widzieliście w filmie z wymiany podsufitki, można to odchylić, nie trzeba, także damy radę. Dobra, ja tutaj sobie składam siedzenie i wyciągam wszystkie rolety. Teraz demontujemy tutaj tą osłonę, ciągnąć ją do siebie.
O, w ten sposób. No i odkręcamy śruby. Tu jedna, tutaj druga i tu pamiętam trzecia. Też nam chyba była potrzebna do odkręcenia. I tutaj czwarta. Po wykręceniu musimy tutaj ten plastik wyciągnąć, on jest na zaczepach. O, wyskoczył. O, i ten odchylamy tylko trochę po to, żeby wyciągnąć teraz ten, który jest też na zaczepach. Nie wiem, czy go jedną ręką tutaj dam radę pociągnąć. O, dałem radę. No i teraz go tutaj delikatnie wyciągniemy. Ale to już sobie mówię, muszę użyć drugiej ręki. No i mamy to na wierzchu. Tutaj sobie wziąłem jakieś stare dwa przewody, znalazłem z takimi pinami, żeby podłączyć tą wtyczkę na razie tak na sztukę i żeby zobaczyć, jak to gra. Dlatego jeszcze sprawdzę, czy pasuje tutaj. Tak, ale pasuje bez problemu. No i będziemy mieli teraz tutaj kawałki kabli, żebyśmy mogli tutaj pokombinować z tymi zwrotnicami, co wam mówiłem. Także ja zabieram się teraz za podłączenie, a właściwie wyciągnięcie jeszcze wzmacniacza i dojścia do kostki. Tutaj w moim przypadku jest on na dwóch śrubach i tu chyba gdzieś z przodu na trzeciej. Tak, i wtedy będę mógł go wyciągnąć. No i pozostało mi teraz rozebrać tą wtyczkę. Tutaj muszę odciąć opaskę, rozizoluję trochę przewody, żebym miał więcej tutaj do nich miejsca. No i będę próbował coś podłączyć. Jeszcze sprawdzę u siebie, które tutaj mam właśnie kable na tylne głośniki, bo nie pamiętam. No ale zaraz to sprawdzę i będę próbował coś podłączyć. No i mam tu rozpiskę. W moim przypadku głośnik tylny lewy plus to jest pin 6, tylny lewy minus 18, czyli pin 6 i 18 w moim przypadku. Podłączę tam też na razie ten przewód. No i teraz tylny lewy minus to jest pin 18. To łatwo też znaleźć, bo one są obok siebie, także po przeciwnej stronie będą plus i minus, także łatwo wam będzie znaleźć. Dobra, podłączam też tam na razie na sztukę. No i teraz tutaj muszę to wszystko i tak zmontować, z tego względu, że chcę uruchomić teraz radio i patrzeć, jak będzie grał ten głośnik. Także skręcać wzmacniacza nie muszę, no ale muszę kostkę zmontować i podpiąć wszystkie przewody i go chociaż tutaj na chwilę położyć. Później myślę, że sobie ustawię w radiu fader i balans tylko właśnie na ten tylny lewy głośnik w tylnych lewych drzwiach. No i wtedy będziemy patrzeć, jak tutaj nam to gra. Nie wiem, czy to dobrze słychać, jak gra to z tyłu te drzwi. Wyraźnie gra niskimi tonami i troszeczkę wysokimi, ale jak zobaczcie, jak podłączę ten, Od razu gra to inaczej. Także myślę, że słyszalne będzie na 100%. Ale tak jak mówiłem, ja za bardzo nie chcę właśnie średnich tonów z tyłu. Ale teraz po tej próbie i po tym, co usłyszałem, jak grają tylne głośniki, znaczy tylne drzwi w sumie, to tutaj faktycznie przydałyby się takie średnie tony, bo z tyłu ten dźwięk, fakt, że ja mam tam, tak jak mówiłem, ustawione wysokie tony na maksa i niskie tony też na maksa i to tak gra no specyficznie, no mówię, to jest kwestia gustu, ale jak podłączyłem właśnie ten głośnik, to fajnie dodało tutaj resztę dźwięków z tyłu, także myślę, że to by był chyba jednak dobry pomysł, żeby tu z tyłu grały średnie. Mnie to nie będzie wkurzać, bo będę siedział z przodu, to raczej tego nie będę słyszał, a tutaj pasażerowie może będą mieli lepszy dźwięk z tyłu. Ale jeszcze jak już mam to wszystko rozebrane i mówię na sztukę zmontowane, sprawdzę z tymi zwrotnicami, może akurat będzie lepiej, nic mi nie szkodzi, przecież sprawdzić mogę, nie? No i słuchajcie, sprawdziłem sobie, jak to gra i powiem szczerze, że to tam szału nie robi. Zostawiam chyba te średnie tony, bo no zaczęło mi się to trochę podobać. Nawet fajnie to gra, mówię, ja z przodu nie będzie mnie to tak wkurzać z przodu, a z tyłu będzie na pewno trochę lepszy efekt, bo z tyłu jest za mało tych średnich tonów, a właściwie ich chyba nie ma wcale. Także takie głośniki się przydadzą. Dobra, to ja zarabiam sobie tutaj teraz piny do tej kostek. W sumie nie wiem, gdzie je mam. Tutaj chyba. O, wyciągam tutaj te stare, zarabiam na ten kabel, który zrobiłem nowe i wepnę tutaj ten głośnik. No i w sumie mogę już tutaj chyba tą stronę powoli składać. Poza wzmacniaczem oczywiście, bo będę musiał przeprowadzić drugi kabel tutaj dołem, tędy na drugą stronę do tego głośnika. No ale myślę, że to już chyba wam tego nie będę pokazywał, bo tutaj na dole idzie przejść bez problemu kablem, bo już nieraz przechodziliśmy, nie trzeba nic rozbierać. A tutaj wiecie, jak to rozebrać, a z prawej strony jest dokładnie tak samo. Także nie będę chyba wam już tego pokazywał, bo nie ma sensu. Także ja zabieram się za robotę i zobaczymy się za chwilę. No jak już mamy prawą stronę też zrobioną, kabel już puszczony tutaj dołem, tutaj wychodzi, no to podłączamy go też do kostki od wzmacniacza i już wam mówię, jakie piny, jeżeli oczywiście macie taki sam. No i głośnik tylny prawy plus jest pin numer 7, a tylny prawy minus to jest pin 19, czyli pin numer 7 plus, pin 19 minus. Tak też podłączamy. No wiadomo, lutujemy, chyba że macie jakieś tam szybko złączki czy coś w tym stylu. No jak chcecie, ja zawsze lutuję przewody, także podłączam właśnie te dwa, tamte dwa, które podłączyłem wcześniej, też lutuję i wiadomo, później izoluję. No i składam wszystko już tutaj na gotowo. No i mamy już wszystko skończone, poskładane, podłączone, polutowane.
Muzyka oczywiście gra. Powiem Wam szczerze, że tutaj z przodu może aż tak bardzo tego nie słychać, ale z tyłu ewidentnie to słychać. Nigdy w sumie z tyłu nie siedziałem, nie słuchałem muzyki. Troszkę tam brakuje chyba nawet takich wyższych tonów. Te tweetery są chyba słabsze niż te, które mam tu z przodu. I faktycznie te głośniki coś tam dały, że tą muzykę słychać lepiej, bardziej. Także myślę, jak macie możliwość podłączenia takich głośników, to polecam. Ale mówię, no też dupy to na pewno nie urywa, ale jest troszeczkę lepiej. Tutaj wam właśnie pokazałem na swoim przykładzie, na swoim wzmacniaczu, ale jeżeli będziecie chcieli podłączyć do swojego tam radia czy MMI, to możecie do mnie napisać na maila, podeślę Wam rozpiskę wszystkich właśnie pinów z tyłu, gdzie jakie głośniki, gdzie jest wyjście po prostu i na jakie głośniki będziecie mogli się ewentualnie tam wpiąć, jeśli będzie taka potrzeba. Bo z tego, co mi się wydaje, to tylko właśnie Bang & Olufsen ma wyjście na te głośniki, ale no mówię, no nie jestem pewien, nie sprawdzałem tego, sprawdzałem tylko u siebie. Ja na pewno nie mam, dlatego podłączyłem tak, jak podłączyłem. No to chyba na tym będziemy ten film kończyć. Na sam koniec tradycyjna regułka, czyli wielkie dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam Was jak zawsze do moich pozostałych filmów, do subskrypcji mojego kanału również. No i pozdrawiam Was. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.